Biały ekran z napisem Wireless tkanina unikatowa dawniej i dziś. Biały ekran z wymienionymi patronami i ich logotypami. Mężczyzna przeprowadza wywiad z kobietą siedzącą naprzeciwko. Obok drewniany stolik ze szklankami wody. Obok kobiety czarny pies. W tle białe ścianki i czarne tło.
Zakres działalności fundacji i ilość organizowanych wydarzeń jest bardzo duża. W 2023 roku Fundacja Nowa Uniwersytetu Artystycznego w Poznaniu była również partnerem i wsparła wydarzenie Wireless. I
Zbliżenie na mężczyznę. Pojawia się podpis Piotr Grzywacz, Biuro Promocji UAP.
proszę powiedzieć, czy to wydarzenie jakkolwiek było wyjątkowe na tle innych wydarzeń, które fundacja realizuje czy realizowała właśnie w ostatnim roku?
Kamera przekierowuje się na kobietę. Pojawia się podpis. Profesor doktor habilitowana Bogumiła Jung, prezeska Fundacji Nowej UAP, prorektor do spraw współpracy zewnętrznej UAP.
Projekt Wireless był organizowany przez fundację i na ten projekt otrzymaliśmy dofinansowanie w ramach Funduszu Promocji Sztuki z Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego.
Mhm. Mhm. Mhm.
To był program Sztuki Wizualne. I ten projekt był o tyle wyjątkowy, że otrzymaliśmy właśnie to zewnętrzne finansowanie.
Zdjęcie wnętrza oświetlonej galerii. Na ścianach i ustawionej na środku ruchomej ściance widać prace artystów.
Wiązał się z organizacją międzynarodowej, bardzo interesującej wystawy, która towarzyszyła czwartej edycji Biennale Tkaniny
Wnętrze galerii.
Mhm.
Artystycznej w Poznaniu. Naszym partnerem był organizator tej imprezy, Fundacja Jak Malowana.
Mhm.
I dzięki temu projektowi udało się zrealizować wystawę w galerii Scena Nowa UAP, która prezentowała współczesny dorobek bardzo interesujących artystów, których rodzaj wypowiedzi to tkanina, ale
Kamera powoli kieruje się w dół, pokazując kolejne prace w galerii wykonane z bawełny oraz akrylu.
Mhm.
w najszerszym tego słowa znaczeniu. To jest po prostu współczesny medium artystów, którzy wypowiadają się poprzez tkaninę, ale na temat bardzo różnych działań, odczuć, koncepcji.
Widok na prace prezentowane w galerii z innego ujęcia.
No, nie bez powodu działamy w uniwersytecie, który nosi imię wybitnej polskiej artystki Magdaleny Abakanowicz, która całkowicie zmieniła sposób patrzenia na tkaninę i rodzaj transformacji wypowiedzi artystycznej poprzez właśnie tkaninę.
Mhm. Mhm.
To działalność Magdaleny Abakanowicz między innymi wpłynęła na bardzo żywe Niezwykle interesujące całe środowisko artystów związanych z tkaniną artystyczną i w Poznaniu możemy powiedzieć, że takie środowisko nie tylko że istnieje, ale ma znakomite osiągnięcia i znakomitych twórców.
Wnętrze galerii. Kolorowe prace wykonane z bawełny, wełny, skóry oraz zużytych materiałów. Zbliżenie na prace wykonane ze znalezionych i zużytych materiałów.
Biennale pokazało kapitalne prace, które w niezwykle subtelny, wyrafinowany, a jednocześnie ogromnie wyrazisty sposób komunikowało o treściach bardzo ważnych dla współczesnych twórców. Bardzo się cieszę, że projekt Wireless był włączony w ten program, bo dołożyliśmy swoją cegiełkę i dzięki temu mogliśmy zaprezentować na wystawie pracę artystów właściwie z całego świata, z wielu różnych krajów.
Zdjęcie wnętrza oświetlonej galerii.
Wireless to projekt artystyczny, który rozpoczął się w Arraiolos w Portugalii.
Nagranie z wernisażu wystawy.
Głównym jego założeniem były cztery rezydencje artystyczne, na które zostały zaproszone
Zbliżenie na inną kobietę, udzielającą wywiadu. Podpis. Dr Magdalena Kleszyńska, koordynatorka i kuratorka projektu Wireless.
i zaproszonych 20 artystów, artystek z różnych krajów, praktycznie z całego świata. Rezydencje artystyczne były oparte o cztery techniki związane z tradycyjnym pojmowaniem tkaniny artystycznej. Zatem pojawiły się cztery warsztaty i cztery rezydencje, które obejmowały druk na tkaninie, haftowanie, tkanie i naturalne farbowanie. Kolejno, gdy etap rezydencji się zakończył i wszyscy artyści rozjechali się do swoich krajów, zaczął się proces realizacji prac plastycznych właśnie w oparciu o te cztery techniki.
Ulotka z opisem wystawy.
Zatem 20 artystów rozpoczęło jakby taką wędrówkę w obszarze tematycznym, dosyć dowolnym, natomiast obejmowały one właśnie te jedne z najstarszych technik.
Artyści podczas wernisażu na tle prac. Osoby zgromadzone na wernisażu. Szyba galerii z plakatem, ulotką i nazwą galerii.
Pierwszym wyrazem i podsumowaniem tych prac nad realizacjami była wystawa, tak naprawdę dwie wystawy, które odbyły się w Portugalii, w Eworze, w mieście Evora, w Galerii Plato oraz w Arraiolos w Cortex Frontal. Następnie powstał pomysł Przeniesienia i rozpoczęcia wędrówki niejako tych prezentacji w różnych ujęciach i w różnych odsłonach i w ten sposób wystawa, która jest wynikiem właśnie projektu portugalsko, tutaj polskiego, wystawa zaistniała w galerii Nowa Scena uap.
Osoby zgromadzone na wernisażu.
W galerii Nowa Scena uap zostało zaprezentowane 15 cykli prac obejmujących obiekty, tkaniny, w myśl tutaj tkaniny takiej płaskiej, gobelinowej, ale także bardziej eksperymentalne formy, które sięgały po techniki i technologie związane z drukiem i cięciem laserowym.
Dwie kobiety z ulotkami oglądają pracę z różowego akrylu na płótnie. Grupa osób na wernisażu rozmawia ze sobą.
Wystawie towarzyszyły także wydarzenia, które wprowadzały odbiorców i uczestników tych wydarzeń w taki szerszy dyskurs na temat tkaniny i na temat kondycji tkaniny współczesnej. Odbyły się dwa oprowadzania kuratorskie, warsztaty plastyczne oraz wykład dotyczący właśnie współczesnej tkaniny artystycznej.
Dwie kobiety rozmawiają w galerii podczas oprowadzania kuratorskiego. Osoby słuchające kuratorki podczas oprowadzania. Osoby uczestniczące w warsztatach przy stołach z materiałami artystycznymi. Prowadzący podczas wykładu w galerii. Uczestnicy wykładu. Mężczyzna nagrywa wykład przy pomocy telefonu. Wykład. Prowadzący prezentują treść.
W ramach podsumowania projektu powstał katalog.
Ekran ukazuje przeglądanie katalogu w formie elektronicznej.
Myślę, że to jest taka niekończąca się opowieść i jeśli tylko będziemy mogli powtarzać samo działanie jako projekt, ale z nową energią, nową formą, nową narracją, to na pewno bardzo chętnie z tego skorzystamy, bo myślę, że warto zapraszać ciekawych artystów, zwłaszcza z dalekich stron, bo sposób patrzenia na Wiele problemów jest związane z tym kontekstem istnienia tu i teraz i konfrontacja w jednej przestrzeni galerii wypowiedzi artystów z Chile, z Wielkiej Brytanii, Niemiec, USA, Grecji i Polski była ogromną wartością i ogromnie interesującą wypowiedzią jakby takiego polifonicznego głosu.
Mężczyzna przeprowadza wywiad z kobietą. Zbliżenie na kobietę. Zbliżenie na jedną z wełnianych, czarno-brązowych prac. Prace w postaci pionowego wazonu w kolorach czarno-brązowych. Zbliżenie na jedną z prac. Obraz. Pomarańczowo-czerwone koło na czarnym tle. Zbliżenie na jedną z prac. Zbliżenie na jedną z prac. Kwadratowa forma umiejscowiona centralnie. W kolorach brązowych, beżowych i różowych. Zbliżenie na jedną z prac. Różowa pionowa forma, umieszczona centralnie na białym tle. Zbliżenie na jedną z prac. Abstrakcyjne plamy w kolorach brązowych i żółtych w układzie centralnym. Zbliżenie na jedną z prac. Trzy prostokątne pionowe czarne formy, na których są kolorowe, abstrakcyjne elementy. Zbliżenie na jedną z prac. Prostokątna forma wykonana z tkaniny w kolorach brązowych, czerwonych i beżowo-pomarańczowych. Zbliżenie na jedną z prac. Obraz przedstawiający cykl prac plastycznych. W centralnym układzie znajdują się wizerunki dwóch form o kształcie ryb. Zbliżenie na jedną z prac. Abstrakcyjne, kolorowe formy na czarnym, prostokątnym, pionowym tle. Zbliżenie na jedną z prac. Beżowy obiekt w formie dysku na jasno-szarym tle. Dolna część kadru jest w kolorze ciemnoszarym. Zbliżenie na jedną z prac. Trzy formy prostokątne w abstrakcyjne wzory. W kolorach szaro-brązowych na białym tle. Zbliżenie na jedną z prac. Prostokątna forma z ciemną ramą. We wnętrzu kompozycji znajdują się złote kształty. Zbliżenie na jedną z prac. Centralnie umieszczony kolorowy stojący kostium w abstrakcyjne wzory. Zbliżenie na jedną z prac. Kolorowa, abstrakcyjna, prostokątna forma w kolorach żółtych, pomarańczowych, niebieskich, różowych i białych. Biały ekran z napisem. Biały ekran ze spisem artystów uczestniczących w projekcie. Biały ekran z napisem. Biały ekran z napisem. Biały ekran z napisem. Biały ekran z napisem. Biały ekran z wymienionymi patronami i ich logotypami. Czarny ekran.